Siema, witam was widzowie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj gramy sobie w Bed Wars na serwerze live yy, Boat. Chyba to się tak nazywa. Więc mam nadzieję, że film wam się spodoba. Yy, wy, wy oczywiście zostawcie łapki w, łapkę w górę, yy, suba i no, i to tyle. Yy, I no, chyba, co jeszcze mogę powiedzieć? No, żebyście po prostu oglądali. Więc no. Ym, ogólnie to tak, widzowie. Ym, jeżeli, jeżeli chcecie wiedzieć, poszukuję ogólnie tak. Poszukuję poszukuję osób yy, na, no, na serwer, znaczy, no, po prostu na, żeby nagrać odcinek. Oczywiście P, PS-y same, yy, po to, że robię, będę robić film, yy, tak, yy, zbroja netherite, yy, no, set netherite kontra set diamond. I tak będą trz- dwa teamy, yy, jeden team to będzie z diamentowym setem, drugi to będzie z yy, netherite'owym i kto, wy, yy, kto lepszy. To będzie taki, no taki jakby turniej czy coś, taka od, wielka walka. Można ująć. W sumie to nie można ująć, ale tak to się nazywa. Więc no. A ja już wam nie nudzę, tylko sobie wy oglądajcie. Ja pierdzielę. Nie, zaraz spadam raczej. Raczej. Ta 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 da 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 ta da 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 da. Uuu! Czekajcie, jestem zielony kolor. Dobra, lecimy. Szybciutko, szybciutko. Dobra. Trzeba szybko zrobić. O, tak właśnie to, co chciałem. Co tutaj moi w sumie robią, to ja nawet nie wiem. Ale wiem, że muszę sobie kupić pancerz Iron. Iron ingot. Aha, czyli o nie, czekajcie. Momencik. Ech, zwykle muszę sobie wziąć to zrobić i... Dobra. Weźmy sobie Iron, Iron Ingety na zbrojkę. No nie, widzowie. Yy, yy, nie to chciałem. Yy, dobra. Kupmy sobie cały secior. Yy, zostawmy sobie na później to, ten, co mam. Yy, mogę gdzieś odłożyć? Czy nie? Tak? Jak, tak? Tak, nie? Tak, tak, nie? Coś? Nic, nie, nic, kompletnie nic. Dobra, to to nic, no. Co poradzę.
Chyba nic w sumie. W sumie dobra, walić. Ale dobra, zostaw, może się kiedyś przyda. Ile kosztuje miecz, że tak zapytam? Yy, zobaczmy, broń. Trzy, naprawdę ja mam dwa, to jeszcze jeden sobie. No ty, ty, ty. Jezu! Nie dość, że mi zabrała. A tu jest czas, kiedy to się respi, czy coś? O, jest. Dobra, weźmy sobie i lecimy tam ich atakować. Ta, taki set to będzie mój na razie jedyny, który ja mam. Yy, dobra, ale nieważne. Lecimy tam. Po prostu. Jezu, co mój robi? Się pali w ogóle, Jezus. Aha, żółt tam jest. Nie wiem. Nie wiem, co mój robi w tym momencie. Ale ja mam koszmarne lagi. Muszę go zabić. Zabijmy, może ma jakieś itemy. Dobra, zginie, za sekundę zginie. Dobra, leży. Miał złoto. Miał złoto. O, ale złota. Ty, no tyle to mi starczy. Patrzcie, patrzcie. osiem złota. dziewięć. Ty, my to bogaci. My to jacyś bogaci. Czekajcie, czerwonego chodźmy. Ej, czerwony. Czerwony. Ej, czerwony. Siema. Jak tam u ciebie życie idzie? Mija, mija, życie mija. O, złoto miał. Super. A to mój, dobra, to się nim... To ja go nie będę bić. Jakby, czy coś. Jakby i tak go nie mogę uderzyć, ale okej. Nie, on ma diaks! O, spadł! Tak! Jezus, mój to jest po prostu... Uratował nam życie w tym momencie. Co dał nam... Tam uratował nam życie, można ująć. Tak, ma żelazny miecz, to możemy uciekać. Yy, patrzcie, jeszcze kolejne złoto się zespiło, kozak. czternaście, ciekawe ile jest na seta yy, złotego, nawet nie patrzyłem. Ale piętnaście mamy. Koks, koks, super jest, super jest. O, czerwony idzie. Czekajcie, ja się tu skampię. Wiktor. Witor to się, aha, on się nazywa Witor. Elo Witor. Elo Witorze, elo Witorze, elo Witorze, spadaj sobie tam. Yy, ty, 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 żółty. Jezus! Kurde, ucieknie mi chyba. Nie no, bo ja się spalę za. Bo, bo ja nie chcę umrzeć. Mogę nie, proszę? Ej, no nie, proszę! Uff, szybko, gdzie jest moja baza? Jezu, ja zginę!
Ej, bo ja zginę! Dobra, zbierzmy sobie złoto i uciekajmy stąd lepiej może. Wiecie, widzowie? Lepiej stąd uciec. Lepiej późno niż wcale, jak to mawiają. Ha! Lepiej późno niż wcale, jak to czasami mawiają. A, dobra, przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem. Tylko tu jest taka... To mi się nie podoba, bo ja tutaj... Ja obstałem, że tutaj jeszcze kiedyś utknę, więc wolę to zabudować. I zobaczyć, jak to jest drogie. Mm. Iron, gold, knockback, o kurde. Pancerzyk zobaczmy. piętnaście. Żelazna jest. Yy, ale dobra, mam plan, patrzcie. Zrobimy tak, pancerz diamentowy. Weźmy sobie. Pyk. Yy, pyk. Ale w sumie to to zdejmę. I to założę. I kupmy sobie, wiecie co? Tego sticka. Tego sticka weźmy. Co? Nie mogę? One gold ingot. A, może nie mogę trzymać tego w ręku, czy co? Czekajcie, bo nie... O, mogę, dobra. On ma knockback stick, super. Mm, więc możemy popchać ludzi sobie. I się dobrze przy tym bawić. Tego chcę... Czekajcie, zablokujemy go. I co jest? Nie mogę... Ej, zmienia mi się. Ej! Co jest? Zbagowało mnie. No człowieku, co... <laughs> Spadł! Spadł! Nie rozumiecie, on spadł. Jak można normalnie umrzeć, gdy ty jesteś dosłownie przy tym. Czekajcie, dawajcie do lawy go wpchniemy. Elo, ja mam dla ciebie propozycję. Ty, ty, jeżeli ty, ty, dobra, ty, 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 tak, tak, tak. Dobra, nie, ja cię muszę zabić, bo ty masz złoto. Dla mnie to jest za ważne. Kurde, atakują mnie. Ale, aha, oni chcą mnie tak atakować ciągle, tak? Dobra, ty dedaj. Za, oddawaj moje złoto. No moje złoto, dajcie mi je. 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 Dobra, steamujmy się z nim. Tak. O, mamy dwa złota, super. Po prostu dedaj, człowieku, dedaj. Ty, tu tam dedaj. Czekajcie, popchnijmy go. A, tak, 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 raz, raz. Proszę, raz, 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 raz. Pyk! Dostał! O, ale, ale go wybi ale go wybiłem. Co ja zrobiłem w tym momencie? To był taki kozak kill. Herobrine! Herobrine, patrz! Ej, co on lata? Ty, chłop, co lata? Dawajcie! A! Co tu się stało z tym mostem? Popchnijmy go. No, on jest mniejszy niż zwykle. Yy, szybko mam pomysł. Weźmy mu, zniszczmy łóżko.
Elo, byku. Pyk, pyk, dedasz. Mm. Dobra, czekajcie, kilo kupmy. Kilofy mamy i mamy... Ojej, a... Good, dobra, kupmy. O, zniszczmy mu łóżko, okej. Patrzcie. Dobra, już prawie. O! Aj! Ej! Ej! Co ty robisz? No backstickiem chcesz? Gdzie on zwiał? Ej! Gdzie on mi zwiał? Tam. Ty, Herobrine, Herobrine. Cześć. Cześć, pa, pa. Pa, pa. Spadaj, no tam, idź. Pa, zobaczcie, robimy go z patyka. Pa, pa, byczku. Mam nadzieję, że grób twój będzie piękny. A nie, nie, ej, rzeczywiście nie można przez to przejść. No okej, rozumiem. Rozumiem, że nie można, ale to nie znaczy, że musi, muszę mieć tak zniszczony most. Więc no. Bo tutaj jest tyle dziur, że można by... Aha, tutaj było coś, a ja tego nie miałem zrenderowanego, czyli jak to się nazywa. Mm, ale dobra. Myślałem, że już tu niektórzy mają jakieś lepsze sety. O nie, on ma taki jak miecz. A ja mam żelazny ten. Daj, porobimy go, porobimy go. Na, na luzie, na luzie. Robimy go na luzie. Ten, dobra, dead. Nie, tu nie dead. Dobra, dead. Jest jak miecz. Zabrali mi chyba. Jezus, zabrali mi, no ja nie wierzę. Ale dobra. Lecimy. Kto, jaki team został? Yy, zostały dwa teamy poza nami. Dobra, więc koks. Ja w ogóle w diamentowej zbroi latam. Siema. Ale to taki knockback stickiem i go nie ma. Elo. Pyk, knockback stick, knockback stick, knockback stick. Ej, knockback stick, stickami chcecie? Macie. Macie! Strzał, strzał! No dobra, wypniemy was, wypniemy was. Tego, tego, tego. Kurde, jak ja cię zaraz porobię. Byczku, patrz, patrz, ja cię odepnę. Ty spadł, ty spadł, spadł! Ej, ty, ty spadaj. Pyk. Dobra, ja spadaj i łóżko zwalić. Ja lecę łóżko, zajmę się łóżkiem. Daj, łóżko, łóżko. Ja rozwalę, ja! Moje!
Moje? Hehe. Ciekawe kto! O, zostało zniszczone przeze mnie, koks. Tak, kok, koknijmy. Nie! Kurde, chciałem fraga mieć! He, no! O nie! Ten ma zbroję, tylko nie to, trzeba go trafić. Walnąć go z tego patyczka, nieśmiesznego, ale już dobić po prostu. Dobra, został ostatni team. Żółty! Odwieczny wróg. Ponoć on miał jako pierwszy zbroję. Tak mawiają legendy. Czy to prawda? Nikt tego nie wie, więc trzeba się przekonać. I zabić ich z patyczka! Uhu! Dawajcie, patyk patykiem. Rozwalę was patykiem. Co wy tam robicie? Dawajcie, idziemy go zepchnąć, chodźcie. Widzowie, dawajcie. Elo, patrz co ja mam! Chodź tu! Ej, co? Łóżko zostało zniszczone, co? Jak zniszczone, zostało zniszczone? Zgiń, pajacu, zgiń. Aha, aha, zginął, naprawdę. Czekaj, o nie, zniszczyli nam łóżko. Rozwalić im trzeba łóżko. A, rozwalamy, rozwalamy go. Szybko, kopiemy się do bed item. E, e, e. Kopa, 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 kopanie, kopanie. Szybko, kop się. Spadaj, spadaj. Nie no, co jest? Mi się ten kilo przekręca na coś kompletnie innego. Jest. Dobra, rozwalamy. Kopiemy się teraz tam do nich. Ej, ich plus dwójka. E, to ich rozwalę na easy. Patrzcie, jak z patyczka porobię. Patrzcie, patrzcie, co się robi. Siema, patyk mam, patyk mam, patyk mam! A, a, a! Macie, macie. Dostaniecie po tak patyku i gin... Ej, co ty? Chciał mnie zabić. Opuść. Dobra, został zabity przez Michał Koks. I pyk! Pyk, to jest ostatnia osóbka na pożegnanie odcinka. Patrzcie, panie! Kurde, nie odepchnęło go. Nie, no czekaj, chodź tu, koleś. Mogę cię odepchnąć? No Jezus, chodź, te, to ma takie lagi, że go chyba nawet się nie da walczyć z tego patyka, żeby on odleciał. Tak, dostał, ale to słabo jakoś. A, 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 a. Walimy go z patyczka. Nie no, ale ja go chcę dobić, proszę. Jest! O, widzowie, ale to było piękne. Ym, co tutaj jest? Mecz Sumerii. A gdzie ja? Y, Yy, player tutaj, aha, czyli, a, dwadzieścia jeden killi miałem, a miałem deadów zero, a rozwalonych łóżek trzy, czyli tyle, ile trzeba. A więc widzowie, to by było na tyle z tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał. Yy, no i co? Chyba cześć, albo czekajcie, na koniec yy, zrobimy parkura na pożegnanie. Patrzcie, o, aj, co, to jest łatwy parkour, czemu ja zginąłem na nim? Pyk, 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 a! Ja spadłem. Pyk, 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 pyk. Jest. Aha. Aha. Wziął mnie no do gry. Y, jakiegoś skina mi losowego dało. Ej, tu nie ma już tego parkura. E, no dobra, widzowie. To by było na tyle. Cze- Nie wiem nawet, czemu dostałem takiego skina brzydkiego. Ale to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodoba, więc y, czołem i cześć!